A może to dobrze, że czasami nam te ideały się nie spełniają, bo tak sobie myślę, jakby ten ideał mi się spełnił, to ten gościu, on by się zawiódł już pierwszej nocy, jakby zobaczył, jak ja śpię. Nie wiem, czy w Bydgoszczy też są takie księżniczki. Takie księżniczki rozjebundy, że na całym łóżku. Takie żabcie, ropuszki może. To jestem ja, ropuszka piasecka. Buzia zawsze otwarta, nie? Poduszka rano wygląda tak, jakby ślimaki miały imprezę. I też chrapie. No ale nie, że tak słodko chrapie, że oj, oj, jak ty dzisiaj chrapałaś. Nie, ja chrapię tak, jakbym walczyła o życie. Wiecie, ja całym przewodem chrapię, nie? Ja od piersi do gardzieli chrapię. Na całe gardło, nie? Raz sąsiedzi do mnie policję wezwali, że coś się dzieje. Przyjechała policja, że tu jest jakaś przemoc. Ja mówię, jaka przemoc? A ci do mnie tutaj ktoś kogoś dusi. Ja mówię, panie, ja się sama duszę. I mi założyli niebieską kartę.